Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tyle cierpienia, nawet jeśli wyglądasz, jakby mija proste życie, pełne wiary i dobrych celów? Czy kiedykolwiek poczułeś udręk bycia poród walki bez odpowiedzi, otoczonej cisz Boga? Księga Job jest nie tylko star historii, to lustro ludzkiego cierpienia, podróż, której wszyscy możemy dowiać się w pewnym momencie naszego życia. Job, sprawiedliwy i uczciwy człowiek, przeszedł niewybór, ale przeciwnie nie odda się rozpaczy, jego podróż wiary i lamentu przynosi nam potne lekcje. W tym tekście zbadamy, w jaki sposób cierpienie może zakwestionować nasz wiar, ale też jak może stać się katalizatorem głębokiej transformacji. Że przechodzi przez cienie boskiego bólu i ciszy, nie tylko przetestowało jego wiar, ale też objawi co głębszego prawdziw natur jego związku z Bogiem. Podróż Job zachęca nas do refleksji nad bas sprawiedliwości, strat, niezachwian wiar i procesem odbudowy. I czy jest przygotowany, aby dowiedzieć się, jak bolesne cierpienie mogłoby kluczem do silniejszej wiary i przekształconego życia. Nie przegap okazji, aby zagłębić się w tekst refleksji, czytaj dalej i inspiruj do przekształcenia swoich wyzwań w czasy duchowego. Praca jest przedstawiana w Biblii jako człowiek wielkiej uczciwości, model prawoci i wiary. Ma wszystko, czego wielu pragnie: kochająca rodzina, niezliczone bogactwa i szacunek w swojej społeczności. Ale bardziej niż jego dobytek lub stanowisko, które określa prac, jest jego powiedzenie wobec Boga. Ostrożnie zaoferuje holokaustum dla swoich dzieci, prosi o przebaczenie, czy którykolwiek z nich popełni grzech, odzwierciedlając prawdziwy trosk o duchowe samopoczucie jego rodziny. Job nie szuka Boga dla wygody, ale dla prawdziwej wiary w jego dobro i bas sprawiedliwo. Ta uczciwość jest w rzeczywistości odzwierciedleniem życia w ciszy Boga, gdzie pewność siebie nie zależy od sprzyjających okoliczności. Wśród tak długiego samopoczucia praca pozostaje odporna na dum. Wie, e jego błogosławieństwa jest bogami bojmi, a bogactwo, dalekie od stania się bokiem, jest przez niego postrzegane przez niego co, co Nelly poda odpowiedzialnie. Twoje życie naznacza zdrów równowag między wiar a uznaniem, e wszystko można przejść z dnia na dzień. Ale pomimo tego praca je bez strachu, ponieważ jego pewność siebie jest czym poza jego własnym życiem materialnym. Jednak, jak wszyscy wiemy, uczciwo naw jest przetestowana w sposób, którego nigdzie nie mógł sobie wyobrazić. Człowiek, który do tego czasu wydawa się nie do pobicia, w harmonii z Bogiem i wiatem, wkrótce zostanie skonfrontowany z najtrudniejszymi próbami. Wasza wiara i moralno, które wydawają się niewybalne, zostaną przetestowane na głębokim poziomie, kwestionując nie tylko twój światopogląd, ale też najbardziej intymne przekonania o boskim cierpieniu i sprawiedliwości. Tutaj duchowa walka Job zaczyna się kształtować. W niebie między Bogiem a szatanem, Następuje zaskakująca rozmowa. Szatan, oskarżyciel, kwestionuje prawdziwą wierność Job, sugerując, że czci Boga tylko dlatego, że ma łatwe życie, pełne błogosławieństw. Sugeruje, że jeśli Bóg wyjmie wszystko z pracy, straci wiarę. Następnie Bóg pozwala szatanowi przetestować test, ale z ważnym warunkiem: nie mógł dotknąć Joba. Po niej znajduje się seria tragedii, które nieustannie osiągają prac. Twoje dzieci, twoje bogactwo, twoje zdrowie, wszystko jest zniszczone w mgnieniu oka. Tutaj uczciwość Job zostanie przetestowana. Boża cisza w obliczu tak wielu strat powoduje poczucie spustoszenia w pracy. Nie rozumie, dlaczego takie się dzieje, ale nadal nie przeku Boga. Przeciwnie, pozostaje mocno w swojej wierze, wierząc, że boska sprawiedliwość zostanie ujawniona we właściwym czasie. Pustka jest namacalna, ale miłość do Boga i zaufanie do Jego planu nie jest wstrzymane. W rzeczywistości praca jest doświadczeniem procesu nie jako kara, ale jako okazja do wykazania Jego bezwarunkowego oddania. Ten test jest nie tylko fizyczny, ale duchowy. Utrata wszystkiego, co kocha, przynosi mu wewnętrzną walkę, która jest jeszcze bardziej bolesna. Jednocześnie Job zaczyna kwestionować, czy jego wiara jest rzeczywiście wystarczającą, aby przekroczyć tak burz. Czuje ciężar cierpienia, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne, ale jednocześnie jest zmuszony nie poddawać się rozpaczy. Historia Joba przypomina nam, że cierpienie to zmusza nas do spojrzenia głęboko w siebie, kwestionowania naszych przekonań i wreszcie znalezienia prawdziwej siły w chaosie. Kiedy tragedia zaczyna i pada na prac, nie reaguje z gniewem ani buntem, czego można by się spodziewa u kogo, kto tak bardzo straci. Przeciwnie, pochyla się w kult, zaskakujące nastawienie, które ujawnia głębię jego wiary. Nawet pośród ogromnego bólu Job uznaje suwerenność Boga nad wszystkimi rzeczami. Pan da, Pan wzi, pobłogosławione imię Pana. To stwierdzenie jest odzwierciedleniem jego niezachwianego przekonania, e nawet gdy wszystko wydaje się utracone, boska sprawiedliwość panuje. To, co sprawia, że reakcja Job jest tak imponująca, to fakt, że nie szuka natychmiastowych odpowiedzi. Zamiast agresywnego lub desperacko kwestionować Boga, po prostu przyjmuje swój stan i czci. Fizyczne cierpienie, których doświadcza, nie powoduje, że straci opanowanie, a jego lament, czuł obecny, nie zamienia się w oskarżenie przeciwko Bogu. Takie podejście zaufania jest chyba największą demonstracją wiary w wiedzie, e w Boga cisza istnieje powód do wszystkiego, nawet jeśli nie możemy zrozumie. Pozostać mocno, Job uczy nas kluczowej lekcji: wiara nie jest kwestii sprzyjających okoliczności, ale głębokiego i osobistego zaangażowania Boga. Cierpienie, to postrzegane jako co, co wstrząsa wiar, mógłby scenariuszem, w którym prawdziwy kult się objawia. Uczciwość Job jest nie tylko utrzymywana, ale wzmocniona przez jego odpowiedź na cierpienie, pokazuje, że prawdziwa wiara jest taka, która opiera się nawet w rozpaczy i ucisku. Kiedy Job jest w najgłębszym bólu, jego trzej przyjaciele, Elifaz, Bildad i Zofar, postanawia go odwiedzić. Przebywają przez trzy dni milcz, dzieląc się z nim pustkę. Ten moment ciszy, co upin empatii, wkrótce ustępuje miejsca konfrontacji. Zaczyna próbować wyjaśniać cierpienie Joba w taki sposób, że zamiast przynosi komfort, intensyfikuje jego dolegliwość. Nie potrafi zrozumieć, w jaki sposób prawy człowiek, w jaki sposób mógł tak intensywnie cierpieć i, kierowany własnymi przekonaniami, zaczął oskarża go o popełnienie poważnego grzechu. Pierwszym oskarżeniem Elifasa jest to, że cierpienie Joba jest bezpośredniej konsekwencji ukrytego błędu. Elifaz, wieszcz, e nikt nie cierpi bez zasłużonego, sugeruje, że Joba musiała w jakiś sposób odejść od Boga, bo z dumy lub hipokryzji. Ten rodzaj argumentu, mimo że jest wówczas powszechny, zwiększa jedynie udrękę Joba, która jest już opuszczona z powodu utraty wszystkiego, co kocha. Nie mógł zrozumie, dlaczego jego przyjaciele nie widzą jego bólu tak naprawdę, bez ozdów i oskarżeń, ale tylko jako proces wykracza poza logiczne wyjaśnienie. Sytuacja między Jobem a jego przyjaciółmi jest jeszcze bardziej skomplikowana w miarę rozszerzania się debaty. Każdy z nich przedstawia własne teorie o przyczynie cierpienia, wszystkie oparte na idei, że wszystkie cierpienie jest bezpośrednim wynikiem grzechu lub porażki moralnej. Ta wizja, tak powszechna jak kulturze tamtych czasów, jest pytkę w obliczu złoności Joba. On, człowiek, który w nienaruszony sposób jest teraz otoczony ludźmi, którzy zamiast oferować mu pociech, oskarża go i zniekształca jego ból, dodatkowo karmi jego samotność i cierpienie. Walka Joba jest zatem nie tylko wewnętrzną, ale też społeczna, stara się zrozumieć tych, którzy najbardziej powinni go wspierać. W trakcie nieznośnego bólu Job osiąga punkt rozpaczy, który prowadzi go do przekleństwa dnia jego narodzin. Zaczyna kwestionować znaczenie swojego istnienia. Auic, e nigdy się nie urodzi, ponieważ życie przyniosło mu tylko cierpienie i strat. W swoich lamentach ocenia ciar złamanej duszy. Pytajć, dlaczego kto sprawiedliwy tak, jak powinien cierpieć w taki sposób. Jego ból jest tak głęboki, e nie może znaleźć pocieszenia słowami przyjaciół lub obietnic Boga. Czuje, że został zapomniany, porzucony i e życie nie ma już sensu. Ten lament jest uniwersalnym ludzkim wyrazem. Wszyscy w pewnym momencie czujemy się jak praca, zagubiona w trakcie ucisku. Pytajć, dlaczego tak trudne życie się nam przydarzy. Cierpienie, gdy staje się nie do zniesienia, Co prowadzi nas do kwestionowania nawet prawoci Boga. Że nie obawia się wyrażania bólu, alu, pyta, staje się wrażliwy, wydać wszystko, co czuje, bez filtrów. To w pewnym sensie forma wiary w wyrażaniu swoich pytań ci zwraca się do Boga, szuka odpowiedzi, nawet jeśli nie rozumie nic o tym, co się wokół niego dzieje. Lament Joba przypomina nam cowanego cierpienia nie musi być uciszone ani ukryte. Akt alu, przesłuchania, jest ci ludzkiego procesu radzenia sobie z bólem. Czasami pytania nie przynoszą natychmiastowych odpowiedzi, ale poszukiwanie znaczenia, boskiej sprawiedliwości, jest ci podrój. Nawet w rozpaczy jawnie odsuwa się od Boga, a jego poszukiwanie odpowiedzi będzie istotne jego duchowej transformacji. Lament staje się zatem związek między bólem a nadziej, między utratą a możliwym przywróceniem. Elifaz, pierwsi przyjaciele Job, którzy mówili, próbuje wyjaśnić cierpienie Job na podstawie wizji, którą mija. Mówi, e w nocy pojawi się mu duch i zakwestionowa sprawiedliwość Boga i czysto ludzi. Według Elifasa wizja ujawnia, e nikt, tak uczciwy, jak się wydaje, nie jest wolny od niepowodzenia lub ukrytego grzechu. Ten pogląd służy jako podstawa jego oskarżenia przeciwko Jobowi, sugerując, S C A swój pozór litości musza popełnić jaki tajny bedę. Oskarżenie jest jasne, jeśli tak bardzo cierpisz, to dlatego, co w tobie nie jest w porządku. Odpowiedź Elifasa, pomimo tego, e jest prób wyjaśnienia cierpienia Joba, tylko zwiększa cierpienie jego przyjaciela. Elifaz nie postrzega cierpienia Joba jako dowodu jego wiary, ale jako boskiej karania za praktyk czego nie tak. Uwa, e boska sprawiedliwość jest nieomylna i e jeśli kto cierpi, to dlatego, e na to zasługuje. Ten zniekształcony pogląd na Boga jako nieuspliwego sędziego nie tylko rani dusz Job, ale też sprawia, e zastanawiamy się, ile razy w naszych momentach ucisku szukamy uproszczonych wyjaśnień różnych sytuacji. Ból Joba nie można podsumować do konkretnej winy, ale Elifaz nie mógł zobaczyć poza własną ograniczoną perspektyw. Głównym punktem wizji Elifasa jest dylemat boskiej sprawiedliwości, temat, który przenika całą historię pracy. Choć on uwa, jego wizja jest prawdziwa i odkrywa, nie rozwiązuje problemu Joba, który cierpi bez zrozumienia, dlaczego. Lekcja polega na tym, że to ludzkiego bólu nie można łatwo wyjaśnić, a poszukiwanie szybkich odpowiedzi, a tak tak samo, może wyjść więcej szkody niż dobrze. Cierpienie Joba nie jest kwestią zasługi, ale procesu i wiary, czym, co będzie rozumiane tylko z czasem i doświadczeniem. Praca, zaniepokojona i jeszcze bardziej opustoszona przez oskarżenia jego przyjaciół, mocno reaguje. Odrzuca ideę Elifaz, Bildad i Zofar i kwestionuje ich uproszczony pogląd na ludzkie cierpienie. W przypadku pracy słowa przyjaciół jest puste i pozbawione znaczenia, jakby nie rozumiał głębokości bólu. Z poważaniem pyta, dlaczego przyjaciele nie ma po prostu zaakceptować faktu, e cierpi bez wyraźnego powodu lub grzechu.
Zamiast polega na swoich teoretycznych wyjaśnieniach, wyraża pół swoich słów i wewnętrzne cierpienie, które wykracza poza ludzkie zrozumienie. Job ujawnia równie głęboki dylemat egzystencjalny. Zaczyna zastanawiać się nad własnym istnieniem i cisz Boga. Dlaczego Bóg, który zawsze był sprawiedliwy i wierny, teraz milczy w obliczu swojego bólu? Job nie tylko kwestionuje swoich przyjaciół, ale też sama boska cisza. Nie rozumie, co się dzieje i czuje się porzucone. Wyraża to proste wątpliwości, ale niepokojący zgiek, rozpacz człowieka, który poszedł na dno tchani i nie znalazł odpowiedzi, tylko więcej ciemności. Ten moment ujawnia duchu walki Job, uczucie, e pomimo jego uczciwości i wiary pozostawia mu dryf w środku burzy. Odpowiedź Job na przyjaciół jest również stwierdzeniem jego własnej godności. Nie chce zostać sprowadzony do prostego grzesznika, jak jego przyjaciele C H zasugerowa. Utrzymuje swój postaw, potwierdzając, że w swoim życiu stara się z uczciwości i honorem. To, co się z nim dzieje, nie jest kar, ale dowodem wiary proces, o który nie zapyta, ale został mu narzucony. Jest to co, co praca, z każdym swoim bólem, w czym zrozumie jest testowane, ale niepokonane. Nie chce zaakceptować wizji swoich przyjaciół i przede wszystkim szuka prawdy jego doświadczenia, nawet jeśli pozostaje ukryty w cisza Boga. Job opisuje jego cierpienie z intensywności, która jest prawie wyczuwalna. Ból fizyczny, który odczuwa, naznaczony ranami i poczuciem cichego dolegliwości, jest tylko powierzchni tego, co się w nim dzieje. Bitwa wewnętrzna jest znacznie bardziej niszczycielska. Czuje się, jakby był ciągle obserwowany, jakby jego cierpienie było rodzajem bezsensownej boskiej karania. Dni i noce staje się nieograniczone, a ich marzenia, zamiast przynosi ulg, po prostu D R C Z go bardziej. To tak, jakby ból by S T jej obecności, który nie pozostawia go spokoju, cie, który nigdy S nie odsuwa. Ale cierpienie fizyczne jest tylko czci problemu. Ból emocjonalny jest jeszcze gorszy. Czuje się niezrozumiany, odizolowany, opuszczony przez wszystkich, nawet przez Boga. Poczucie rozpaczy roni i zaczyna kwestionować sam Bask sprawiedliwo. Jak sprawiedliwy Bóg mógł pozwoli prawemu człowiekowi, takiemu jak on, przejść tyle cierpienia. To nie tylko kwestia bólu, to kwestia tożsamości. Job zaczyna W T P i w swój ludzko, jakby jego cierpienie było odzwierciedleniem czego, czego sam nie mógł zrozumieć. Jest uwięziony w duchowej walce, która wykracza poza fizyczny, próbując zrozumieć cel jego życia, cel jego cierpienia i cel Boga. W tym momencie cierpienie Job staje się dowodem nie tylko jego wiary, ale też jego zdolności do radzenia sobie z nieznanym. Nie ma odpowiedzi, ale nadal szuka. Jego walka polega na tym, Ekadi, to przeszedł przez okres ogromnego i bez wyjaśnienia kwestionowania prawności Boga, żądała sobie pytanie, dlaczego życie jest tak trudne, i walczy o utrzymanie nadziei, nawet jeśli wszystko wokół wydaje się spiskowa. W gruncie rzeczy cierpienie Job jest ludzkie cierpienie.
Jest to odzwierciedlenie wszystkich pytań, które pojawia się, gdy stajemy w obliczu niewysłowionych, niezrozumiałego, niewytłumaczalnego. Bildad, drugi przyjaciel Job, próbuje również przedstawić wyjaśnienia cierpienia jego przyjaciela, ale jego pogląd jest jeszcze bardziej sztywny i nieustępliwy niż Elifaz. Uwa, e cierpienie Job jest nie tylko spraw osobistych, ale kara za grzechy jego rodziny, zwłaszcza jego dzieci. Bildad twierdzi, e jeśli Job naprawdę został przywrócony, musi żałować publicznie, nie tylko za własne grzechy, ale też za biedę otaczających go osób. Dla niego boska sprawiedliwość jest prosta i bezpośrednia: kto grzeszy, cierpi. Przesłanie jest jasne, ból Job jest odzwierciedleniem ukrytego grzechu, który Nelly rozpozna i wyznawa. To, co sprawia, e wizja wizji jest jeszcze bardziej bolesna pracy, jest sposób, w jaki radzi sobie z kwestii żalu. Dla Bildy przywrócenie Job jest tylko kwestii przestrzegania zasad Boga i poszukiwania moralnej czystości, która w jego wizji została utracona. Nie rozumie, e Job nie stoi w obliczu bólu za ukryty grzech, ale za proces, który kwestionuje jego własne zrozumienie ludzkiego cierpienia. Bildad próbuje zmniejszyć zuno cierpienia do prostej wymiany al za błogosławieństwo. Ale Job nie mógł zaakceptować tego poglądu, ponieważ nie odzwierciedla rzeczywistości jego doświadczenia. Nie cierpi z powodu błędu moralnego, ale za co znacznie głębszego i bardziej tajemniczego. Ta wizja biura, czoł dobrego, ujawnia wspólny problem w naszym społeczeństwie: tendencja do poszukiwania uproszczonych wyjaśnień różnych cierpienia. Wiele razy słyszymy porady takie jak przechodzisz przez to przez to, ponieważ zrobię co złego lub jeśli tego pożałujesz, wszystko się poprawi, gdzie prawda jest taka, e ludzkie cierpienie jest wieloaspektowe i nie można ich wytłumaczyć gotową formą. Lekcja, to pozostawia nam, pomimo dobrego intencji, polega na tym, e bólu nie można leczyć łatwymi odpowiedziami. Czasami wyjaśnienia, których szukamy, nie mają odpowiedzi, której oczekujemy, i to w tej pustce zrozumienia nasza wiara jest testowana. W miarę nasila się cierpienie Job, zaczyna pogłębiać się w poszukiwaniu odpowiedzi. Strata, utrata i cisza Boga prowadzą go do kwestionowania nie tylko własnego życia, ale też celu jego istnienia. Nie jest już zadowolony z powierzchownych wyjaśnień, takich jak te oferowane przez jego przyjaciół. Praca wzywa bezpośrednich odpowiedzi od Boga, domaga się zrozumienia, dlaczego został wybrany do takiego procesu. Jego poszukiwanie nie jest odpowiedzi, która uzasadnia jego cierpienie, ale za głębsze zrozumienie tego, co dzieje się w jego życiu, nie Bóg próbuje uczyć go i ludzkości dzięki tak bolesnym doświadczeniem. Wayne jest, aby zauważyć, e Job nie tylko kwestionuje Boga o rozpacz, ale też o duchów potrzeb zrozumienia. Czuje, e jego wiara przetrwała, potrzebuje czego więcej ani tylko zaufania do abstrakcyjnego boskiego planu, potrzebuje objawienia, wyjaśnienia, które wykracza poza bezsensowne cierpienie. Poszukiwanie odpowiedzi Joba ujawnia podstawów prawd o ludzkiej istocie w czasach kryzysu nasi się deni do znaczenia i zrozumienia.
Nie możemy po prostu zaakceptować cierpienia jako czci planu Boga bez Niego. Głęboko wpływa na nasz dusz. Poszukiwanie odpowiedzi Jaw jest zatem poszukiwanie samego. W kwestionowaniu Boga Joba w pewnym sensie przyjmuje prawdziwy dowód wiary. Nie rezygnuje z Boga, nawet w swoim bólu i frustracji, ale wymaga od Stwórcy, aby się ujawni. To uczy nas czego cennego: ta wiara nie jest pasywna akceptacji cierpienia, ale aktywny podróż w poszukiwaniu zrozumienia i celu. Poszukiwanie odpowiedzi mo prowadzi nas do trudnych miejsc i skonfrontowa nas z nasz wrażliwości, ale te dzięki temu wyszukiwaniu możemy znaleźć G B Z, bardziej autentyczny, bardziej odporny wiar. Job pokazuje nam, że przesłuchanie nie jest przeciwieństwem wiary, ale jego czci niezbędnym elementem naszego duchowego spaceru. Cierpienia Job i jego poszukiwanie odpowiedzi koncentruje się na jednym z największych dylematów ludzkości: związku między cierpieniem a boskiej sprawiedliwości. Dlaczego tak bardzo cierpi dobrze? Jest to pytanie, które przekracza czas i pozostaje punktem refleksji dla nas wszystkich. Trudno zrozumienia boskiej sprawiedliwości w obliczu cierpienia jest tematem, który pojawia się nie tylko w Księdze Joba, ale w wielu innych nar religijnych i filozoficznych. W jego cierpieniu Joba jest to, aby traktowany niesprawiedliwie, ponieważ pomimo swojej uczciwości płaci za co, czego nie popełni. A to poczucie niesprawiedliwości jest czym, co kadi, to zmierzy się z intensywnym procesem, mo zrozumie. Jednak historia Job nie oferuje łatwych odpowiedzi, a to jedna z wielkich lekcji tej księgi. Boskiej sprawiedliwości nie można zmierzyć za pomoc ludzkich wskaźników zasług lub karania. Job, w jego rozpaczy, pyta, czy prawo Boga jest prawdziwe, bo dla niego ogromne cierpienie, które eje, wydaje się naruszeniem tego, co rozumie jako sprawiedliwe. Jednocześnie rozmowa z przyjaciółmi, którzy nalegaj, aby popełnił grzech, wzmacnia ideę, e ludzka logika poszukuje prostych wyjaśnień, próbując wiązać cierpienie z winy i błogosławieństwo dla cnoty. Główne pytanie brzmi: boska sprawiedliwość, podobnie jak Boga, wykracza poza to, co możemy zrozumieć z nasz ograniczony ludz perspektyw. Czy to cierpienie nie jest bezpośrednim odzwierciedleniem naszych dzieł, ale formą procesu duchowego, testem wiary, która nie zależy od nas ca. Jednak możemy się nauczyć z historii Joba, e nawet bez natychmiastowych reakcji możliwe jest wzroście duchowe. Problem nie jest brakiem boskiej sprawiedliwości, ale sposób, w jaki Bóg radzi sobie z każdym człowiekiem w wyjątkowy sposób, w kontekście jego własnych zmagań i wyzwań. Cierpienie staje się zatem transformacyjnym doświadczeniem, które prowadzi nas do pyta i wreszcie zaufania czego większego niż nasze chwilowe zrozumienie sprawiedliwości. Historia Job jest czym więcej niż o cierpieniu, jest to zaproszenie do refleksji nad naszym własnym spacerem wiary. Podobnie jak Job, wszyscy w pewnym momencie będziemy wyzwa, aby zmierzyć się z bociś, niewytłumaczalnym bólem i głębokimi pytaniami o bas sprawiedliwo. Pozostaje wielkie pytanie, co zrobimy, gdy spotkamy się w środku ucisku. Będziemy jak Job, który pomimo wszystkiego nie zrezygnował z poszukiwania odpowiedzi.
A my ulegniemy beznadziejności, nie znajduj celu w naszym bólu. Księga Hioba uczy nas, e nawet w najtrudniejszych dowodach możemy znaleźć nadzieję. Możemy kwestionować, a owa, a nawet odczuwa rozpacz, ale przede wszystkim ona przywróci nasz wiar, szuka zrozumienia i zaufania, i ostatecznie zwycięży boska sprawiedliwość. Job nie znała wszystkich odpowiedzi, ale jego historia ujawnia, e przekracza cierpienie, staje się mądrzejszy, silniejszy i najbliższy Bogu. I podobnie jak Job, mamy równie możliwość przekształcenia naszego cierpienia duchowe doświadczenie wzrostu. A co powiesz na refleksję nad własną podróż? Jak poradzę sobie z wyzwaniami i próbami w swoim życiu? Czy jesteś gotowy szukać większej wiary, nawet gdy odpowiedzi wydaje się odległe? Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i aktywować powiadomienia, aby śledzić więcej refleksji na temat tego, jak wiara może nas przekształcić i pomóc nam stawić czoła najtrudniejszym czasom z pewności siebie i nadziei.